Dzień dobry, witam Was serdecznie w czytaniu partnersko-miłosnym dla osób spod znaku wagi na miesiąc marzec. Po lewej stronie Wy, drogie wagi, po prawej stronie Wasze osoby. Proszę mieć na uwadze, że to czytanie jest bardzo ogólne i ono nie będzie rezonować z każdym, ani nie musi rezonować w całości. Zatem szukajcie dla siebie wskazówki, bierzcie to, co rezonuje. Bardzo proszę też mieć na uwadze, że szczególnie w tych romantycznych czytaniach zauważyłam, że częściej rezonuje mocniej znak Wenus, więc warto znać cały swój horoskop urodzeniowy i zobaczyć na filmy również dla innych jego aspektów. Dobrze, moje drogie wagi, zobaczmy, co tutaj w Waszej relacji piszczy. <laughs> Co macie wiedzieć? Jest król buław, lew, czwórka kielichów, cesarz, baran. Może być też strzelec z tym królem buław. Dobra, zobaczymy. Co Wasza osoba myśli, co ma w głowie, drogie wagi? Czwórka denarów. Co w sercu tej osoby, co czuje? As buław, zamiary tejże osoby wobec Was. Siedem kielichów. Hmm. <laughs> Co ta osoba wnosi w Waszą relację? Dziewięć buław, intencje tej osoby wobec Was, księżyc. No ciekawie. Ryby rak się tutaj pojawiły takie znaki. Dobrze, moje drogie wagi, co Wy macie w głowie, co Wy myślicie? Rycerz denarów, panna, co w Waszym sercu, co czujecie? Król denarów, byk, zamiary Wasze w stosunku do tej osoby, siedem mieczy. Hmm. Nie żyjecie szczerze ze sobą. Nie wiem, czy Wy jesteście w relacji, czy po prostu Wasz kontakt jest tak ograniczony, że się nie rozumiecie, ale tu nie ma szczerości wzajemnej. Co wnosicie, drogie wagi, w tę relację? No właśnie, jest kapłanka, intencje wasze, dwójka buław. Czyżby waga leciała na dwa fronty? Waga coś kombinuje za plecami, jakieś drzwi sobie otwiera po cichu. Oczywiście, wiecie, energie dla Was, drogie wagi, mogą się odwrócić. Ta osoba też tutaj z tą siódemką kielichów troszeczkę yy, może Was mamić w pewien sposób. Dobrze, gdzie jest problem między Wami? Pięć denarów, bieda jakaś. Co jest mocną stroną Waszej relacji? Czwórka mieczy. To jest relacja, która może się tak zwanie yy, regenerować. Może czasem warto postawić na pauzę, przerwę, yy, ale zobaczymy. Co jest słabą stroną, o co możecie potencjalnie się rozbić? Dziesięć mieczy. Ja mam wrażenie, że Wy się już rozbiliście. Bo dziesiątka mieczy nie pozostawia złudzeń. Natomiast też mam wrażenie, że takie dramatyzowanie, szukanie konfliktów, podejrzliwość wzajemna, to Wam bardzo szkodzi w tej relacji. No zaraz zobaczymy, o co chodzi, ale i tu mam jakieś tajemnice, i tu mam jakieś tajemnice, albo właśnie takie podejrzenia, że na pewno coś ukrywasz, a wcale nie. Więc zobaczmy.
W głowie tej osoby czwórki, czwórka denarów. To jest taka karta zbierania informacji lub zamknięcia się. Umiarkowanie, strzelec się tutaj zarysował. Albo ta osoba widzi, że wy jesteście niewylewni, że jacyś skryci, albo ta osoba po prostu zbiera sobie jakieś informacje, żeby zrozumieć, żeby wiedzieć, ale sama też... Może to być taka osoba, która może Wam się wydawać sztywna lub taka wygodna, że wierzy w to, co jej wygodne. W sercu as buław, więc ja uważam, że to jest pożądanie w Waszą stronę, ale jest sześć mieczy. Hmm, może Wasz dystans generuje to, że ta osoba odpala się w Waszą stronę. Bo as buław, wiecie, to jest takie pożądanie, no coś tutaj się odpala, ale szóstka mieczy po pewnym dystansie. I teraz tak, w zamiarach jest siedem kielichów i jest czwórka buław, więc ta osoba ma jakieś takie... Siódemka kielichów często jest kartą w zamiarach, tak, że ja Ci będę coś obiecać, ja Ci opowiem o naszej pięknej przyszłości w najlepszy możliwy sposób. Czwórka buław, jaką to piękną relację nie stworzymy. Czyli to jest w takich wyobrażeniach i ja nie wiem, czy to jest w działaniu. W intencjach jest księżyc, to są tajemnice często, król denarów. A, jeżeli tu mamy mężczyznę, to to jest mężczyzna, który też może chcieć mieć dziecko i w tę stronę dążyć cały czas. Natomiast yy, nie wiem, czy, czy ta osoba nie ukrywa jakiegoś faceta też. No. Dobrze, to co ta osoba wnosi, dziewięć buław. I to jest takie napięcie, pięć denarów. Słuchajcie, może wy macie jakiś problem, może właśnie, może wy macie jakiś problem życiowy, czyli nie wiem, chorych rodziców, chore dzieci, nie wiem, kredyt, a wy troszeczkę weszliście w taką energię wzajemnie, nie my razem jako team versus problem, tylko ja versus ty. Czego dotyczy ten problem piątka denarów? Siedem kielichów. No i znowu, to, to są jakby wyobrażenia, które nie mają szansy się tutaj realizować. Jeżeli nie chodzi o jakieś rzeczywiste problemy życiowe, to piątka denarów jest taką kartą, która pokazuje, że my nie mamy podstawy razem czegoś tworzyć, że brakuje jakby fundamentu w ogóle w tej relacji. I siódemka kielichów to są znowu te takie mrzonki i marzenia. I ja mam wrażenie, że właśnie ta osoba trzyma się takiego marzenia o jakiejś relacji, ale to nijak tutaj nie działa. W waszej głowie rycerz denarów i osiem kielichów. I teraz tak, tutaj też się pojawia aspekt pieniędzy i pracy jako czynnik, czy razem zostać, czy odejść. To też się tutaj pojawia. Natomiast ogólnie mam takie wrażenie, że wy wagi troszeczkę podchodzicie do tego praktyczniej. Praktycznie na zasadzie, co my tu realnie stworzymy razem. Czy warto w to inwestować, czy nie? Chyba z tą ósemką kielichów. Zobaczcie, to jest... Yy... Czekajcie. Rycerz denarów, osiem, dobra, nic. Z tą ósemką kielichów możecie... Albo jeżeli tej osobie się nie powodzi zawodowo, bo może być to też tak, że ta osoba straciła pracę, albo ciągle nie potrafi tej pracy znaleźć i tak dalej. To jest ktoś, kto może mieć taki podświadomy lęk zawodowy. Ta osoba może bać się iść do nowej pracy i tak dalej. Natomiast wy, wy możecie być w tym praktycznie i sobie mówić, co ja tu będę z jakimś nierobem, nie? Na tej zasadzie. Natomiast ja mam wrażenie, że tutaj jeżeli faktycznie ta osoba ma problemy zawodowe, to coś tutaj się dzieje na poziomie emocjonalnym. To nie jest takie praktyczne, ale zostawmy ten temat. W sercu waszym król denarów, byk zodiakalny, dwójka denarów. No i wygląda na to, że wagi... Mm, teraz tak.
Albo wy macie inną opcję, mężczyzny przede wszystkim, i się zastanawiacie, czy wytrwać przy tym, czy iść do tego drugiego. Albo pokazuje mi się, że tak jakby waga może mieć wrażenie, że idzie na jakiś kompromis tutaj, że, czy na przykład kobiety mogą wiedzieć, jakie oczekiwania wobec mężczyzny mają. Bo ja to widzę w waszych intencjach, jest dwójka buław, czyli ja mam inną drogę do wyboru i jest sąd. Więc wagi są faktycznie w takim momencie życiowym, gdzie wy, wy naprawdę, że tak powiem, zastanawiacie się, czy warto w to jeszcze inwestować, czy dawać temu szansę, czy już wybrać wyjście z tej sytuacji. Widać, że jesteście w takim momencie yy, kluczowym, ale też pokazuje mi się, że troszeczkę za mocno decyzję uzależniacie od poczynań tej osoby. Chyba sami musicie dojść do tego, co, czego chcecie. To, co wnosicie, to kapłanka i dziesięć mieczy, więc ja bym powiedziała, że wagi tutaj wnoszą taką energię czarnowidzenia wszystkiego. Wy możecie na przykład projektować na tej osobie swoje przypuszczenia, czyli na przykład, yy, słuchajcie, no żeby nie było tak, no nie wiem, czy to w ogóle ktoś zagląda i robi takie rzeczy, ale powiem o tym, bo czasem kapłanka i dziesięć mieczy to są takie, że my nad kimś yy, robimy rytuały takie szkodzące tej osobie. To jest czarna magia, tak? Że my robimy, nie wiem, w intencjach mamy to, żeby tej osobie się nie powodziło, więc ja nie wiem, czy wy macie takie skryte pragnienie, żeby tej osobie się tutaj wszystko rozpadło, czy wy podejrzewacie właśnie tę osobę o coś, że ona robi coś, co jest yy, takim bottom line dla waszego związku, że niewybaczalnego coś robi. Czy, czy jest tutaj takie podejrzenie z waszej strony? Bo ja tego tu nie widzę jako tako. I to jest ten problem, nie? Co, co was może podzielić na amen dziesięć mieczy, osiem denarów, czyli faktycznie takie wiercenie w brzuchu i szukanie dziury w całym. Ja mam wrażenie, że wagi nie chcą być z tą osobą, dlatego mocno skupiają się na negatywach i próbują to jakby wyolbrzymić. Tylko czemu w takim razie się nie rozstać? I to jest też karta, która mówi o tym, że ja się cichaczem wycofuję, siedem mieczy, no tu się więcej nie dowiemy, ale pokazuje mi się, że waga manipuluje wręcz tą osobą. Może to z wami nie rezonuje, może energie się zamieniają. Proszę mieć to na uwadze. No ja czytam karty, to, to nie chodzi o was, tak? Ja czytam po prostu to, co się wy, wykłada na stół w ramach energii yy, gdzieś tam wagi zodiakalnej, ale to może ściągać jedna osoba. Natomiast wagi bardzo kombinują tutaj i bardzo... Ja myślę, że wy szukacie dowodu na to, żeby już odejść od tej osoby, bo, bo sami jakby nie umiecie podjąć tej decyzji, nie wiem. I teraz tak, to co Was łączy, czwórka mieczy i mag. Wy macie naturalną taką zdolność do regeneracji faktycznie jako relacja, więc czy to jest koniec? No zobaczymy. Ja myślę, że ta osoba jest trochę zagubiona. Z jednej strony są to wyobrażenia, to nie jest ktoś, kto ma złe intencje, umówmy się, chyba że wiecie, że ta osoba ukrywa kogoś, ale wątpię. Myślę, że raczej tutaj ym, mężczyźni, jeżeli to jest mężczyzna po tej stronie, on może nie chcieć się przyznać do swoich pewnych słabości emocjonalnych, czy, czy do tego, co on uważa za słabe.
Król buław ma, ktoś może być flirciarzem tu. Dobrze, ja zobaczę, drogie wagi, czego Wy możecie się spodziewać po tej osobie, ale przyznam szczerze, że energie tu są dość kiepskie, szczególnie po Waszej stronie. Czego się możecie spodziewać? Wszechświat, osiem buław, czwórka kielichów, gwiazda. Ja myślę, że ta osoba chciałaby być przez Was zauważona, że chciałaby Wam pokazać szczerze, że jest otwarta na taką relację z Wami, że chce budować coś trwałego. Nie wiem, czemu takie karty są u Was, takie szuszkanie, wycofywanie się, jakieś czarna magia, słuchajcie, czarne widzenie, wszechświat. Jest księżyc, więc ja mam wrażenie, że ta osoba postawi na jakąś taką otwartość i autentyczność wobec Was. Ósemka buław mówi o szczerości, jest kapłanka. Myślę, że ta osoba, tak, to jest ta kapłanka, to jest ten księżyc, wszystko co utajone. Ta osoba będzie chciała szczerze z Wami porozmawiać. Czwórka kielichów i jest karta gwiazdy, więc ja podejrzewam, że ta osoba może czuć się niezauważona ze swoimi potrzebami, ale też jest ta karta gwiazdy później i czwórka mieczy, więc znowu pokazuje mi się, że jeżeli ta osoba stwierdzi, ok, nie ma tu potencjału, nie widzę szansy i minie jakiś czas, to jakby na nowo tę szansę widzicie. To jest strasznie dziwna relacja. Nie wiem w ogóle, tak, takie kręcenie się w kółko, podejrzliwość wzajemna. Nie można mówić, że jesteście drużyną razem, naprawdę. Więc ja sobie sprawdzę troszeczkę to. Co tu się dzieje? Jaki jest realny potencjał tejże relacji? Jaki jest potencjał relacji wagi? Relacja, o której tutaj mówimy. Realny potencjał, rycerz mieczy. Takie srogie nastawienie do siebie macie. Ja myślę, że ta osoba jest gotowa pracować nad tą relacją. Tak się przedstawia, ale niewiele robi w waszym odczuciu. I teraz tak, dziewięć buław, czego nie przeskoczycie, gwiazda i w rezultacie siedem buław. Tak jakby w momencie, kiedy dochodzi do rozstania lub takiego faktycznie etapu, że, że nic z tego nie będzie, to wy sobie na nowo, nie wiem czy wy, czy ta osoba, ale na nowo powstaje w waszej głowie nadzieja, że może to jednak się uda i próbujecie tego chronić. Ani wy, ani ta osoba realnie nie jesteście gotowi ani na rozstanie, ani na bycie razem według tych kart. Zatem ja mam wrażenie, że każdy tutaj powinien troszeczkę pracować nad sobą i zastanowić się, jak ja mogę być lepszym człowiekiem, jak ty możesz być lepszym człowiekiem i co my razem możemy zrobić, żeby ten związek lepiej pracował, bo tu nie ma pracy nad związkiem. Każdy musi pracować indywidualnie nad sobą. Tak to czuję, ale słuchajcie, no to to są tylko, wiecie, karty. No jeżeli tego nie czujecie, to proszę zostawcie to. Natomiast ja widzę, że no, to gdzieś tam triggerujecie siebie. Co ta osoba myśli lub co chciałaby Wam powiedzieć, drogie wagi? Nie wracam. To nie jest ktoś, kto jest gotowy się rozstać. Być może jak ta osoba się rozstanie, to już nie wróci, ale wątpię. Twój język ciała mówi tak wiele. Dokładnie, ta osoba wyczuwa. Wy o wielu rzeczach nie mówicie, przemilczacie je, ale ta osoba wyczuwa. Udaje, że nie dbam o to, że nie interesuje mnie to. No tu jest jakaś maska. To już powiedziałam, że ta osoba ma problem z przyznawaniem się do jakby większych emocji czy, czy słabości swoich.
<clears throat> Co my tu mamy? No i jest, widzicie, ten aspekt pracy się pojawia, chaos, strata pracy, jakby to tutaj widać. Ja mam wrażenie, że ta osoba może mieć albo problemy zawodowe, albo finansowe. No i też z jednej strony, słuchajcie, jeżeli ktoś ma problemy zawodowe, bo wyleciał z pracy, to jest jedna rzecz, ale jeżeli ktoś, nie wiem, jest hazardzistą i przez to my tracimy wszystko i próbowaliśmy już ratować tę osobę, no to ja się nie dziwię, że wy chcecie się z tego wycofać i na przykład ratować siebie i że nie widzicie tego korzystnie. Co jeszcze? No widzicie, i zaraz znowu jest wiara, uzdrowienie, intuicja, sny i znowu takie poczucie, że, że jednak damy radę. Ja zapytam, czy ta relacja ma realnie szansę, czy ta relacja jakby ma szansę przetrwać. Za czwórka kielichów, przeciw pięć mieczy, w rezultacie dwójka denarów odwrócona. Nie sądzę. Będziecie kręcić się w kółko. Ja w ogóle mam wrażenie, że wagi mogą tutaj nadinterpretować pewne rzeczy jako właśnie sygnały intuicyjne i tak dalej. Być może ta osoba też. Karty pokazują, że do tanga trzeba dwojga, troszeczkę się mijacie. Piątka mieczy niestety jest kartą, która pokazuje, że konflikty, które mieliście lub to, co się zadziało w waszej przeszłości, było tak raniące, że tego się nie wybacza, tak? My możemy wybaczyć, ale właśnie ten taki dystans pozostaje. Dwójka denarów odwrócona nie pozostawia złudzeń, że że kręcimy się w kółko, powielamy błędny krąg. Ja myślę, że według tych kart najprawdopodobniej było lepiej, by gdybyście się rozstali dla własnego spokoju. No ale cóż, to już musicie sami do tego dojrzeć, sami to ocenić. Wszystkiego dobrego, dziękuję za wysłuchanie, pozdrawiam.